Siema, jestem Person, to jest czwarty odcinek naszej serii Zagrajmy w Margonem Tropicielem. Eee, sorry, ale jak widzicie, znaczy no, teraz wam właśnie powiem, eee, w tamtym odcinku robiłem questa na Hełm Dena, skórzane rękawice siły i niestety fra ten, yy, Bandicam mi tego nie nagrał, bo potem chciałem zmienić miejsce, na zap miejsce zapisu, ale jeszcze filmik nie był do końca nagrany, no i niestety przypadł filmik. No i właśnie, no to co, no to ja wam powiem, co było wczoraj w tamtym odcinku. No jak mówiłem, hełm Dena, skórzane, uszkodzona zbroja, buty rycerskie, łuk, strzały, pierścień, naszyjnik, no to wszystko nowe jest. Dokupiłem sobie miksów, zrobiłem questa z niedźwiedziem na na, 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 na dziesiąty piętnasty tam w dole, jak się idzie na przełącz łotrzyków, to tutaj, gdzieś tutaj w dolnym rogu stoi, pod ścieżką. No to tak, w tym odcinku yy, zrobimy sobie questa u strażnika bramy ze szczurami. No to ja go już wezmę. Wow, co jest? Okej. Okay. Yy, masz do mnie jakąś pracę. Jestem biorę się do roboty. Lewania czasami ma takie właśnie lagi, takie bugi dziwne, że chcesz coś kupić, albo w ogóle z nim porozmawiać, to się nie da. Dobra, najpierw zacznę od szesnastego, od czternastego, od piętnastego. Jeszcze w ogóle nie słyszałem skarg na moją myszkę. Mam nadzieję, że ona nie jest aż tak głośna. Mam stop, mam stop. Odbierz nagrody. I tutaj dostajemy pierścień szczurołapa. Sorry, ale też mam straszny katar. A dawno na dworze nie byłem, to nie wiem. Okej. Zniszcz. Załóż. I tak, kolejny quest z głowy. Jeszcze sobie zrobimy u Sir Galiena z pająkami.
Ten quest jest dwupoziomowy, ale raczej nie pod rząd, tylko na wyższy level. O, ta skóra, ta skóra sierść. Drogo chodzi. Jak coś, to piszcie też, czy wolicie, kiedy ja na przykład robię questa, to czy żebym e, gadał, to e, czy żebym po prostu zapuszczał jakąś muzę. Na przykład jak w moim filmiku e, droga na Paladyńskiego Apostę i na Tchowara. Dobra, jeszcze jeden zwykły pająk. Nie wiem, czy za ten się dostawało miecz Sir Galena? Nie, chyba za późniejszy, tak, za późniejszy. Tak, mówię, tak quest jest dwupoziomowy na drugim. To chyba, to nie chyba, ale na pewno pamiętam, że dostaje się miecz Sir Galena, ale czy to zależy, kim się jest. Dobra, ile tych nocnych? Dwa. Piwnicy będą. O, no, stary magazyn to piwnica. O, są dwa. <clears throat> Akurat. Aha, czyli dobra. Dopiero potem mi się dostaje. Kasy trochę przybyło. Może raz te eq ogarnę, bo to ja sobie to ogarnę i, i robię krótkie cięcie. Okej, już. Jak widzicie, w miarę może być. No i w tym odcinku poekspimy sobie na szarych niedźwiedziach. Znaczy nie. Najpierw to zrobimy sobie questa na T P do e, Karkahan. E, fu, jakiego Karkahan? E, do Ithan. O, o właśnie, jeszcze trzeba zrobić questa Uniela. Chciałbym uzyskać tak. Quest gotowy, od razu dwunasty przybył.
Okej. Ten quest jeden taki z trudniejszych. Dlaczego patrzysz? Wygląda na czas jeszcze w miejscu. E, myślisz, że mógłby porozmawiać. Dobra. Teraz udajemy się do... Do, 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 do baraków. I rozmawiamy. O, jeszcze tam ma questa, o. I potrzebujemy zębatek, ale trzeba mu orkiestrę na wesele córki. To udajemy się do Tornek. No to ja się udam do Tornek i włączam film. Cięcie start. Okej, teraz musimy porozmawiać z, z Alanem. Poszukuję orkiestry i się zgodził. I teraz tak, wracamy do nadzorcy baraku. Znowu cięcie, idę i zaraz się widzimy. Okej, wziąłem już zębatki, bo wystarczy, że wróciłem do tego kolesia, powiedziałem, że się zgodzili i dajemy mu. Dostajemy nagrodę hełm i jadeit. Amnesyt. No znowu. Ta czapka jest... No to ma wszystkie cechy. To jest, ta jest o wiele lepsza. Dobra, w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że się Wam spodobało. Komentujcie, subskrybujcie i zielona fapka w górę. Cześć! Link do oczywiście do setu podam w opisie.